Się druga konferencja w naszym kanale YouTube Fame M M A T V, a tam zobaczycie pewnie kolejną dawkę emocji, dymów oraz face to face między innymi dziewczyn, który podejrzewam jest tutaj bardzo wyczekiwany. No to ty jesteś strasznie wkurwiona, tak widzę.
Nie, ja mam zawsze taką twarz.
<laughs> To było ładne, to było ładne.
Okej. Okay.
Dobra, no to tak, y, Marta, wydaje mi się, że po prostu twoja masa, y, nie znam twojego składu, nie znam składu Linki, nie znam składu Linki, ale podejrzewam, że nie jest to masa mięśniowa, tylko tłuszczowa.
Jest to sama zajebistość, kochana.
Y, Ona ci po prostu, myślę, nie wystarczy podczas tej walki. Nie wystarczy. Ja jestem zwinna, ja jestem szybka. Musisz po prostu popracować nad kondycją, żeby, żebyśmy pokazały show, żeby działo się coś więcej, a nie tylko dwadzieścia sekund. Z mojej strony oczywiście.
Jak się do tego odniesiesz, Marto? Czy ty już powiedziałaś wszystko?
Eee, chyba tak.
Słuchajcie, też zachęcamy do sprawdzania kursów na stronie L V Bet. Można kupować już pay-per-view na stronie fame M M A kropka T V e, oraz bilety, które schodzą w zawrotnym tempie. Naprawdę, no, tak naprawdę pierwsze rzędy są już przy oktagonie powykupywane, także zapraszam jak najszybciej, ponieważ te bilety mogą zejść na tyle, że w dniu gali już ich nie będzie.
No właśnie, teraz spojrzeliśmy na, na kursy e, na L V Bet i zdecydowaną faworytką wydaje się być, tak, Linki Master, dobrze? Dobrze spojrzałem?
Lil Masti.
E, Lil Masti, Lil Masti. E, czy w takim wypadku...
Come on, kochany, jak można się pomylić w ogóle?
Przepraszam, przepraszam. E, Marto, czy w takim razie, czy to cokolwiek zmieni w twoim przygotowaniu? Czy ty idziesz zgodnie ze swoim planem?
Nie, ale chciałam tylko dodać na zakończenie, że miałam nadzieję, że przynajmniej w tym przypadku obejdzie się bez sztucznych konfliktów pod publikę, ale nie.
Ale Marta, to nie jest, y, nie wiem, jakaś rozmowa o dobranocce.
Przeliczyłam się. Dobra, kurwa.
My będziemy walczyć w klatce, my będziemy bić się po twarzy. To co ty myślisz, że ja przyjdę i będę cię tutaj całować, że dam ci buźkę,
Nie, ale pamiętam, jak rzucałaś mi się na szyję, mówiłaś, że jesteś moją fanką.
że...
Co ty teraz odpierdalasz? To jest po prostu słabe i robione pod publikę.
Było to cztery, było to cztery lata temu, kiedy...
Bo co, kurwa, bo wyszła Lil Masti, potrzebujesz promocji?
Było to, było to cztery lata temu, kiedy wszyscy na, było to cztery lata temu, kie, było to cztery lata temu, kiedy wszyscy na ciebie pluli.
Jesteś żałosna! Jesteś żałosna, rozumiesz?
Ja zobaczyłam ciebie w kolejce w klubie, mówię, Boże, to ta dziewczyna, jaka ona jest fajna, dlaczego ludzie tego nie widzą? Podchodzę, Marta, dawaj, zrobimy sobie zdjęcie. Ja cię lubię, Marta, ale to, co pokazałyście, no nie można tak. Nie można.
Można. Oj.
Dobrze, drodzy Państwo, i tym jakże przedziwnym akcentem chyba. Zak- nie, jeszcze nie, proszę.
Znaczy nie, no na samo zakończenie, to formalność, Fame M M A T V, kupujcie pay-per-view, zapraszam na nasze social media. Jako że ty promowałeś swój kawałek, to Wojtek Gola Łoskosz. <laughs>
I z...
To ja, to ja,
<laughs> Oszczędźcie mnie trochę z tymi łapkami w dół na tym kanale Wojtek Gola.
to ja zapraszam, moi drodzy, na instagram kropka com slash boxdel i na moim Instagramie będzie coś ciekawego.
I, I zapraszam też na Instagram naszych innych zawodników, wszystkich zawodników, Meduzy, Knazia, Lil Masti, Linki Master i całej reszty oczywiście.
Oczywiście.
Sprawdzajcie, bo tam teraz się dzieje, to jest taki gorący okres, gdzie naprawdę jest gorąco.
Tak, moi drodzy, będzie się działo, ponieważ e, nie tylko ju- już oczywiście w sprzedaży są e, bilety e, pay-per-view. E, dwudziestego drugiego czeka nas gala, ale do tego czasu będą jeszcze konferencje, będą jeszcze wywiady, będą cage, będą live'y, będą różne rzeczy. Warto wpadać też na kanał Wojtka Goli, warto wpadać na Boxdela, bo tam będą się pojawiały różne takie materiały, gdzie, gdzie zawsze coś Wojtek będzie mógł chlupnąć przez przypadek.
Znaczy ja na pewno jutro zrobię live stream, taki podsumowujący yy, konferencję, powiem kilka słów, też jakichś planów dalszych odnośnie tej gali, więc widzimy się koło godziny dziewiętnastej.
Czyli ja mogę zrobić dzisiaj, tak?
Możesz zrobić dzisiaj.
Super, to na kanale Boxdel dzisiaj stream.
A ja jutro.
Obczajemy sobie konferencję.
Mogę jeszcze, zapraszam wszystkich na mojego Instagrama Lil Masti, zapraszam także na mojego YouTube'a, gdzie po weekendzie wjeżdża mój kolejny numer, bardzo fajne, klubowe brzmienie. Będę też szykowała specjalną piosenkę pod galę, pod Fame M M A, więc też się będzie działo u mnie dużo na kanale, będzie dużo muzycznych nowości. No.
Dobrze więc, dla przypomnienia bilety do kupienia na fame M M A kropka com. E, dziękujemy raz jeszcze serdecznie naszym sponsorom L V Bet, Extreme Hobby, HotPay, T P O, Preorder kropka P L. Oczywiście witamy także nową markę w naszej rodzinie Fame M M A, High Life. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, było was bardzo dużo, ponad dwieście tysięcy osób, prawda?
Prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, czyli praktycznie podobny wynik jak ostatnio. No jesteście najlepsi i mam nadzieję, że druga konferencja przebije trzysta tysięcy.
To był bardzo łoskoszny live.
To był Łoskoszny Live, dziękuję wam bardzo serdecznie.
Dziękuję, Michale.
Ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski, też polówcie na Instagramie.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc, trzymajcie się, zdrówka życzymy.
Rabarbar.